W ramach projektu finansowanego ze środków Narodowego Programu Zdrowia na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwudziestego piątego Instytut Medycyny Pracy w Łodzi realizuje bezpłatne konsultacje dla pracodawców, menedżerów, specjalistów B H P czy medycyny pracy w zakresie wspierania zdrowia starzejących się pracowników. Tego rodzaju wdrożenia są jak najbardziej uzasadnione danymi demograficznymi, bowiem badania pokazują, że o ile w latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące piętnastego odsetek osób w wieku poprodukcyjnym, a więc w wieku sześćdziesiąt pięć lat i więcej w stosunku do populacji w wieku produkcyjnym wzrósł zaledwie o trzy i pół punkta procentowego, o tyle na kolejną dekadę szacowany jest wzrost aż o jedenaście i pół punkta procentowego, co w praktyce oznacza, że populacja osób w wieku poprodukcyjnym stanowić ma około jednej trzeciej populacji w wieku produkcyjnym. Wśród różnorodnych tematów bezpłatnych konsultacji od ekspertów z Krajowego Centrum Promocji Zdrowia w Miejscu Pracy możecie Państwo dowiedzieć się, w jaki sposób tworzyć, wdrażać oraz rozwijać strategię promocji zdrowia w swoich zakładach pracy. W ramach konsultacji możemy omówić kilka zagadnień, między innymi w jaki sposób inicjować pracę zespołu realizatorów takiej strategii, jak efektywnie współpracować w ramach takiego zespołu oraz w jaki sposób uzyskiwać akceptację dla tego rodzaju wdrożeń ze strony top managementu firmy. Druga kwestia to jest traktowanie promocji zdrowia jako takiego spójnego systemu wzajemnych oddziaływań w sposób całościowy, a nie w formie pojedynczych akcji profilaktycznych realizowanych co na przykład kilka miesięcy. Trzecia kwestia to między innymi identyfikowanie głównych problemów, które w ramach takiej strategii mogą być rozwiązywane, wybieranie spośród nich tych problemów, które mogą czy powinny być rozwiązane w pierwszej kolejności, określanie celów tego rodzaju wdrożeń, a także dobieranie adekwatnych dla specyfiki danej firmy metod oddziaływania prozdrowotnego. Czwarta kwestia to chociażby przeprowadzanie kampanii informacyjnej na temat strategii wśród personelu oraz wykorzystywanie promocji zdrowia w miejscu pracy do budowania wizerunku publicznego firmy. Jeżeli jesteście Państwo zainteresowani tego rodzaju tematami, serdecznie zapraszamy do kontaktu. Dziękuję bardzo.